Mamy prorangę, oj, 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 oj. Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Brawl Stars. I dzisiaj, moi drodzy, przyszedł czas, aby wbić sobie 2000 pucharków na kolejnej postaci, moi drodzy. Dawno nie było odcinka, gdzie wbijałem 2000 pucharków, więc dzisiaj sobie to wbijemy. Ale, moi drodzy, nie będzie to takie zwykłe wbijanie 2000 pucharków, ponieważ jak sobie wejdziemy w topkę, wejdziemy sobie w zadymiarzy, moi drodzy, następnie wybierzemy sobie Eevee, którą oczywiście dzisiaj będę grał, to jestem aktualnie trzeci na świecie. Jak widzicie, jakiś Zeus jest pierwszy, który ma 2022, moi drodzy, więc plan jest taki, żeby wbić top 1 global na Eevee. Nigdy jeszcze chyba nie byłem top 1 global na jakiejś postaci, więc lecimy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wy oczywiście stawcie łapeczkę w górę, no minimum 2000 łapek w górę, moi drodzy, 2000 pucharków na Eevee, 2000 łapek w górę i wbijam kolejną postać na 2000 puszek, co szczerze mówiąc teraz naprawdę łatwe, no bo wczoraj miałem jeszcze 1000 na tej Eevee, no i zagraliśmy na live'ie dobiłem do 1700, więc 700 pucharków wbiłem sobie na live'ie. No i dzisiaj po prostu w trakcie dnia żeśmy sobie zaczęli grać tam, nie wiem, godzinkę temu i właśnie już teraz dobijamy, więc w sumie wbicie tego zajmuje około 5 godzin od 1000 do 2000, więc myślę, że naprawdę fajny wynik i najszybsze na pewno wbicie 2000 pucharków z wszystkich moich postaci, które już miałem na 2000, bo to jest chyba, nie wiem, czwarta postać, piąta postać na 2000, coś takiego, moi drodzy. Coś takiego, był 8-bicik, był Bibi, znaczy była Bibi, no i był też Chuck, no to chyba nic nie pominąłem i to jest czwarta postać, tak mi się wydaje, ale nie wiem, dajcie znać w komentarzach, wy pewnie bardziej to ogarniacie niż ja, no i kurde, niestety padłem, ale myślę, że wygrałem, bo sporo żeśmy obili. Oni mają Chucka, ten Chuck za dużo nie zrobi, bo on tylko jeździ midem. Czasami chociaż jak ktoś naprawdę dobrze ogarnia i graliśmy na jakichś spoceńców, to wtedy mogą wygrać z Chuckiem mając w teamie, ale zazwyczaj to Chuck dostaje na łeb, więc no tutaj łatwiutko, moi drodzy. Wcześniej naprawdę takich bambików dawało, albo daje jakieś osoby, co niby są dobre, ale grają tak dziwnymi postaciami. Mogę wam za chwilę pokazać battle loga, moi drodzy. Mieliśmy jedną mocną akcję, zaraz wam to znajdę, to jest chyba to, patrzcie. Ziomek ma Alien Fame'a, taki profil i grał tutaj Busterem, no ja nie wiem, co tutaj się wydarzyło, naprawdę mega dziwne, ale lecimy dalej, nie ma na co czekać, dobijamy sobie, moi drodzy, bo czas nas troszeczkę goni, chociaż nie jakoś bardzo, bo jest 15, o 16 jest zmiana mapy, więc mamy godzinę, żeby właśnie to dobić, to myślę, że bez problemu to jest kwestia jakichś, nie wiem, 10 minut dosłownie, tak szczerze, dobicie tego. Więc lecimy 2000 pucharków, a po wbiciu 2000 gramy dalej i dobijamy top 1 global. No jeszcze czegoś takiego nie robiłem, więc no łapka w górę musi być i subik na kanale. Kto z was jeszcze nie ma, stawcie suba i wbijajcie na live'iki, bo ja wiem, że wy lubicie, jak ja się rage'uję na rankedach, no i spokojnie takich live'ów jeszcze będzie sporo. No ale czasami też robimy live'y, gdzie wbijamy prestiż i oczywiście wbijamy sobie jakieś postacie bardzo wysoko, no bo chcę też mieć zawsze co sezon skrzynkę za 3000 pucharków sezonowych, dlatego Polecam też wbijać na te streamy, bo wtedy byście wiedzieli, że już taką Ivy zacząłem wbijać i byście o tym wiedzieli przed, moi drodzy, odcinkiem, który w tym momencie oglądacie, więc myślę, że warto sobie wpadać. Dobra, wjeżdżamy sobie w ten sejfik, coś tam zadamy, moi drodzy, jakbyśmy znokautowali ją pięknie, no to teraz mega dużo im zbijemy. Mega im dużo już zbiliśmy, 50% sejfu, moi drodzy, siadło, oni nam jeszcze sejfu nawet nie dotknęli. Ja muszę się leciutko podleczyć i uważać na tą Piper. Piper, jak ktoś dobrze ogarnia, to może mnie nawet w miarę skontrować, a jak jest średnio dobrą Piperką, no to dostaje na łeb akurat, więc tutaj mega różnie to wygląda. 100 do 0, moi drodzy, 100 do 0, totalna dominacja z naszej strony. Lecimy dalej, kolejne zwycięstwo. Mamy już 1979, 14 pasy. Najwięcej mieliśmy chyba, nie wiem, z 29. No i też mam, moi drodzy, taki pomysł, żeby oprócz pucharków, znaczy oprócz odcinków zbijania wysokich pucharków, czyli 2000 puszek, robić odcinki wbiłem 50 passy na jakiejś tam postaci, bo wbicie 50 passy moim zdaniem aktualnie jest trudniejsze od wbicia 2000 pucharków, bo musisz wygrać 50 gier z rzędu, to naprawdę nie jest takie proste, bo przy wbijaniu pucharków, no to dobra, dostanę reset, za chwilę znowu sobie zrobię passę z 20 i odrobiłem to wszystko i jeszcze jestem do przodu. No a moi drodzy, właśnie z passą, no to jest ciężej, więc dajcie znać, czy chcielibyście takie odcinki, bo na razie tylko na dwóch postaciach mi się to udało, na Karlu i na Lumi. I na Karlu wtedy nie było odcinka, bo to na live wbijałem, a na Lumi, moi drodzy, no to był odcinek zbicia 1000 na Lumi, więc polecam sobie nadrobić, kto z was jeszcze nie widział. Wtedy właśnie mieliśmy 50 pasy, więc dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy chcielibyście właśnie coś takiego, bo myślę, że w miarę spoko by to wyglądało, a wtedy też nie muszę wbijać, nie wiem, 2,5 tysiąca pucharków, tylko mogę mieć na przykład 1500 już mieć te 50 pasy, no bo ta passa zostaje, dopóki się po prostu nie przegra na danej postaci, więc dawajcie znać w komentarzach i może coś takiego, moi drodzy, właśnie zrobimy. Dobra, tutaj trzeba coś już bardziej defnąć, bo widzę, że jest lekki problem i no troszeczkę, moi drodzy, nas tutaj przeszli, troszeczkę nas przeszli, rzucam sobie to. Spróbujemy tego kolcika, moi drodzy, tutaj porobić. Zniszczyli mi tego ulta. Dobra, nasz kolcik nawala safe. Nasz kolcik jak nawala safe, to jest dobrze, bo to jest postać w naszym teamie, która po prostu najwięcej zbija tego safe'u. Więc to musi tak wyglądać, moi drodzy. I musimy blokować ich kolta, bo ich kolcik, moi drodzy, też nam może bardzo dużo zbić. I bardzo dużo może nam zbić również, moi drodzy, ich Melodii, na którą trzeba uważać, ale póki co Melodii idzie na Lolę, a Lola sobie fajnie radzi na Melodii, więc jest ok. Leran fajnie tam, moi drodzy, porobił. Dobra, wydaje mi się, że to wygramy. Wydaje mi się, że to wygramy. Pięknie ściągnąłem go, moi drodzy. No i mamy to, dobra. Trzeba było się troszeczkę skupić bardziej. Nie wiem, na kogo graliśmy, zaraz zobaczymy. W miarę tam coś pykali. Nie mam pojęcia, kto to jest, moi drodzy. Najczęściej jak przegrywamy, to na jakichś Polaczków tak naprawdę, no bo no na heście, <laughs> moi drodzy, to nie wiem, czy jest ktoś z innych państw, który jest tak dobry na heście jak Polacy. Wydaje mi się, że nie.
Więc no najczęściej na jakichś Polaków, ale też wygrywaliśmy na Polaków, wygrywaliśmy na tych, co są, moi drodzy, top 1 w Polsce aktualnie, więc na nich się udało wygrać, to było na live'ie, oni chyba mają tam 3500 na Melodii i tutaj jak mieliśmy, nie wiem, jeszcze z 1500, to trafiliśmy na nich i właśnie przegrali na nas, więc kto był na live'ie na Kiku, gorąco polecam, no to właśnie, moi drodzy, tam na live'ie żeśmy na nich wygrali, na Łanie żeśmy też wygrali, no różne, różne meczyki, więc polecam wbijać, moi drodzy, na streamki, wtedy jesteście na bieżąco, no tak to widzicie samą końcówkę tą wbijania, a tak to na streamie widzicie cały proces tego, ile to trwa, ile to gier trzeba zagrać i na jakich przeciwników gramy. A tak z jakichś ciekawszych jeszcze przeciwników, no to też, to chyba nie kojarzę, ale też ja nie sprawdzam tych matchmakingów w kółko, ja nawet nie patrzę na koniec meczu, na kogo gramy, chyba że jest naprawdę taki zacięty meczyk, to wtedy sobie sprawdzę, ale zazwyczaj nie sprawdzam, więc nawet sam nie wiem, czy właśnie na kogoś gram, ale akurat o tych osobach, moi drodzy, pamiętam, bo żeśmy na live je sprawdzali sobie. Dobra, spróbujmy, moi drodzy, tutaj przejść. Dobrze, dobrze to idzie. No to będzie winek, to będzie winek i chyba nam brakuje dwóch giereczek już tylko do 2000, tak mi się wydaje. Chyba to jest przedostatnia gierka teraz, co będziemy grali do 2000 pucharków. Tak, 1991, więc gramy przedostatnią grę, moi drodzy, o dwa koła. No a później lecimy gierka o 2000, a następnie gramy jeszcze chyba 4 gry, żeby dobić 2000, ponad 2022, bo tyle ma top 1 na świecie. I mamy prorangę! Oj, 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 oj. No widzowie, drugi mój raz jak gram na prorangę, raz już grałem i niestety przegraliśmy wtedy. I ktoś był na Angelo, nie pamiętam, kto to był, ale no ładnie, ładnie nas naklepał. No i teraz, moi drodzy, trzeba się spocić, no bo szkoda, szkoda tutaj, moi drodzy, przegrać, bo jakbyśmy przegrali, to by była lekka lipa, bo tu naprawdę sporo minusa możemy dostać, ale na razie jest ok, tak szczerze, na razie jest ok, bo zadaliśmy tam im trochę, więc zobaczymy. Jestem ciekaw, kto to jest, no proranga, moi drodzy, jest mocny zawodnik. No powiem wam, że mocny, mocny film się szykuje tutaj dzisiaj. Dobra, spróbujmy sobie tą koletkę, nie najgorzej, tą Piper jakbyśmy ściągnęli, to by było git. No wyrównali, wyrównali, moi drodzy, na razie te procenty. Musimy sobie tak rzucić jakiegoś ulcika tutaj, niech sobie lecą te pchły zaraz, bo one tam w miarę fajnie pomagają. I na tą Piper muszę iść, na tą Piper muszę iść, ale ja bardzo nie lubię na te Piperki, bo jak ktoś jest spocony na Piperce, to mnie robi, ale udało mi się go naklepać, więc jest dobrze. Teraz przechodzimy midem. Teraz fajnie to wygląda, teraz bardzo fajnie to wygląda. Sporo żeśmy im zadali, moi drodzy. Jest szansa na zrobienie tutaj czegoś ciekawego. Leran tam fajnie, moi drodzy, jeszcze tą Piper rozjechał tam. Nie wiem, kto ma tą prorangę, nie wiem, czy to jest Piper, czy Colette. Więc zobaczymy zaraz sobie później też, co to jest za gracz oczywiście. Dobra, no ta Colette tutaj pada, fajnie. Tutaj, moi drodzy, rzucamy sobie z tej strony akurat Hypera. Nie najgorzej, ten Hyper coś tam zada. Zadaliśmy jeszcze jakiś dodatkowy damage. Oni mają już tylko 30%. Oni już mają tylko 30%. Mój Hyper tam w miarę fajnie idzie, bo przez to oni muszą Po prostu rozwalać te moje pchły i nie mogą w nas nawalać, więc to jest dosyć dobre i chyba wygramy na prorangę. Chyba, moi drodzy, wygramy na prorangę. Uwaga, końcówka, tak jest, mamy wina. Mamy wina na prorangę, moi drodzy. No powiem wam, jest moc, jest moc, moi drodzy. Nie wiem, kto to jest, zaraz sobie zobaczymy. 3-2 staty, moi drodzy, zrobiłem, więc nie najgorzej. Udało się wygrać na prorangę. Kto to był? To był ten ziomeczek? Nie, to nie był ten ziomeczek, to był ten ziomeczek, tak? Nie, tak, dobrze, dobrze. Lux Zoro jakiś, 102 tysiące pucharków, no profil nie jakiś wybitny. Rangi 57, o to dużo, dużo, 57 35 i dużo winów 3v3. Ale tak poza tym to widzę, że teraz mało gra, bo nie ma jakoś wysoko pucharków i nie ma jakoś dużo prestiżu. No ale fajnie. <laughs> W chipsach, co napisał Przygodix, nie. Pro w chipsach, dało pro w chipsach, moi drodzy, ale fajnie, fajnie. Udało mi się wygrać na prorangę. Wcześniej graliśmy, nie wiem na kogo, ale też nick jakiś znany, jakiś random z prorangą tak naprawdę. Ale no wbicie prorangi mocne osiągnięcie. Uważam, że naprawdę mocne osiągnięcie, bo nie jest tak łatwo. No i lecimy. Gierka o 2000, moi drodzy, przed chwilą była no dosyć intensywna giereczka, bo jakbyśmy przegrali, no to <laughs> byśmy dostali sporo minusa, tam chyba jest minus 34, coś takiego, jak dobrze kojarzę, więc dosyć, dosyć sporo by nas zresetowało. No ale tak to mamy tego lasta, moi drodzy, w tym momencie, dobijamy sobie kolcika, no to jakieś boty są teraz, to są naprawdę jakieś boty. No kto tu gra jakimś B8 bitem, no ja nie mam pojęcia, ale no fajnie, bo będziemy mieli przynajmniej free giereczkę o 2000 i potem jeszcze nam są potrzebne 4 gierki, żeby właśnie, moi drodzy, dobić sobie ten top 1 na świecie, więc mam nadzieję, że to nam się również uda. Dobra, na razie no wrzuciłem sobie tutaj ulcika, porobiłem kolta, no i bez problemu sobie dobijamy te ostatnie procenty, co zostały im na sejfie. Uwaga, czy ja to zbiję? Może być ciężko, chociaż... Aj, nie zdążyłem strzelić, nie zdążyłem strzelić. Ominąłem ich strzały, ale nie zdążyłem strzelić. No oni nic nie zrobią, no nie oszukujmy się, no nie ma szans, żeby oni nam w minutę 20 zbili cały ten save, byśmy musieli chyba stanąć na respie i nic nie robić, więc no to jest, moi drodzy, kwestia czasu, tylko aż tam przejdzie któryś z nas. Rzucam sobie ulta, no myślałem, że się zasłania, ale niestety mnie, moi drodzy, trafiła pomiędzy ultem a ścianą, ale tutaj Przygodik zdobił i bardzo ładnie mamy zwycięstwo. Dobiliśmy w tym momencie 2000 pucharków na Eevee. Czwarta postać na 2000, 2003. I lecimy do zagrania, jeszcze mamy właśnie 4 giereczki chyba, jeżeli się nie mylę. No i po zagraniu tych 4 giereczek będziemy mieli, moi drodzy, top 1 na świecie Eevee. Mocne osiągnięcie, naprawdę bardzo mocne osiągnięcie. Zobaczymy sobie też topkę wszechczasów, na którym będę miejscu i zobaczymy sobie topkę wszechczasów w Polsce, ale wydaje mi się, że no tu na pewno będę pierwszy, bo nie wiem, czy ktoś puszował Eevee aż tak wysoko, żebym nie był pierwszy.
Zobaczymy, zobaczymy. No w tym sezonie jestem, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w ogólnej topce, ale jeszcze mamy 4 giereczki do zagrania, 2000 już jest, więc fajnie, ale no warto pocisnąć te kilka gierek dodatkowych, żeby no wbić się na tym top 1. No szkoda się, moi drodzy, zatrzymać zaraz przed, jak można być właśnie pierwszym na świecie. No mam nadzieję, że ten ziomek akurat nie będzie grał. Może on zagra jakąś jedną grę, później mnie też znowu wyprzedzi, to najwyżej jak wróci ta mapa pod koniec sezonu, to znowu go spróbujemy wyprzedzić. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, moi drodzy. Dobra, no na razie tak, gramy na jakichś masterów, no ale wcześniej graliśmy na prorangę, więc widzę, co to jest jakiś master. Master akurat w skali całego świata dosyć sporo ludzi ma, więc już mnie nawet ten master nie dziwi, jak gramy na potrójne mastery, bo sami też mamy potrójnego mastera w teamie, ale czasami są śmieszne giereczki, że jak jakieś randomy, że gramy, nie wiem, na jakieś diamenty i oni widzą potrójny master, to stoją na respie i się <laughs> kręcą. I to nawet nie są Polacy, chodzi o to, że jakieś randomowe gracze wiedzą, że już przegrają, więc nawet nie grają i się kręcą i nam mecz oddają od razu. No ci akurat w miarę pykają. Muszę się tutaj bardziej skupić, żeby przejść tą Belle, bo ona mnie oznaczyła. Nie mogę też za bardzo tak podjeżdżać, bo mnie po prostu ona znokautuje. A fajnie by było coś tam zadać, bo na razie żeśmy za dużo nie zadali. 16% tylko to jest bardzo mało. Teraz jeszcze coś tam zadałem przynajmniej, więc spoko. Zbiliśmy 30%, minuta 20 do końca. Zmarnowany ulcik tej koletki, więc to akurat na plus. Dobra, tutaj spróbujemy sobie jeszcze porobić tą Belle, moi drodzy, na środku, bo ona mnie wkurza, że ona mnie oznaczyła. Już bym wolał człowieku paść i po prostu nie być oznaczonym. O kurde, teraz jeszcze padnę chyba, czy nie? Nie padłem. Nie, dobra, padnę niestety. Tego Colta trzeba znokautować. Tego Colta trzeba znokautować. Ja teraz to defnę, ale tam mamy fajnie Przygodiksa i jeszcze przeszedł chyba Leran. Leran tam, moi drodzy, niestety padł. No ta Belle dobrze gra. Ta Belle, moi drodzy, skubana dobrze, dobrze strzela. Ta Belle dobrze strzela. Dobra, ściągnąłem ją. Tutaj jeszcze mamy tą, moi drodzy, koletkę. Przechodzi Leran, bardzo dobrze, ja też przechodzę, no i mamy to. Bardzo ładnie, moi drodzy. Kolejne zwycięstwo, jeszcze 3. Jeszcze 3 zwycięstwa do zrobienia i będziemy mieli top 1 EV na świecie. 2009 pucharków, moi drodzy, 19 pasy, 3 gierki do rozegrania. Nawet nie, chyba dwie. Chyba dwie, czekajcie, nie, 3, 3, bo nam braknie chyba jednego pucharka. No nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Plus 6 to 12, 12 plus 9, moi drodzy, to jest 21, więc no braknie jednego, dlatego 3 giereczki. Dobra, spróbujmy tutaj tak, od razu Colta wywalić, bo jak wywalimy Colta, to sobie Leran przejdzie. Lole tam, moi drodzy, ja jakoś tam dam radę, a Melody, no to będzie miała ciężko na naszą Lolę, więc wydaje mi się, że tutaj mamy w miarę spoko, żebym tylko Leranowi pomagał z Coltem, jakby Colt był napocony i bez problemu raczej przejdziemy właśnie tego teama.
No na razie to ja mam lekki <laughs> problem, a nie Leran z tym Coltem, bo on by tutaj ładną serię we mnie wywalił. Melody już się zmieniła, no bo Melody ma giga ciężko na nas tutaj. Tak naprawdę najłatwiej ma chyba na Colta moim zdaniem. No tutaj jeszcze mega odklejkę zrobiła, szła cały czas prosto. Colcika spróbujemy. No niestety ściągnął mnie. 76% Colta. Colta muszę, moi drodzy, tutaj pocisnąć, bo on idzie już z lewej strony, zaraz nam będzie zadawał jakiś damage na save, więc trzeba go zneutralizować. 900 mu zostało życia, okej, ja mam 1000, trzeba uważać, żebym tutaj nie padł, moi drodzy, bo jak padnę, to on z 20% nam zbije. Dobra, bardzo dobrze, rzucamy sobie to. Melody nam idzie, no ciężej, ciężej tutaj już idzie. No oczywiście nie jest to sprawa tego, że już mamy 2000 pucharków, bo matchmaking jest cały czas ten sam i gramy na, no w kółko, znaczy nie w kółko te same osoby, bo gramy na różnych przeciwników, ale chodzi o to, że nie jest tak, że jak się ma więcej pucharków, to się ma trudniejszych, tylko no randomowo to dobiera. Tak samo możecie mieć 1000 i na mnie zagrać, a możecie mieć 1700 też na mnie zagrać, bo powyżej 1000 jest cały czas ten sam matchmaking. Dobra, Colta znowu znokautowałem. Jest dobrze, mamy Hypera, moi drodzy, który nam się nie przyda, bo i tak już wygraliśmy giereczkę. Dwie gry jeszcze nam są potrzebne i będziemy mieli top 1 na świecie na, moi drodzy, tutaj FC, top 1 na świecie na jakiejś postaci. No powiem wam, że nie spodziewałem się tego, że po Prime Casti Pandy będę jeszcze kiedyś top 1 na świecie na jakiejś postaci. Wtedy nie byłem, ale jak dobrze pamiętam, musicie sprawdzić i mi napisać w komentarzach, ale wydaje mi się, że jak wbijałem Spike'a, nawet był chyba wtedy jeszcze odcinek u Farella, to jak wbijałem Spike'a, to byłem chyba trzeci albo czwarty na świecie i to było najwyższe miejsce, jakie zająłem na świecie pod względem jednej postaci. Ogólnie pucharkowo, no to byłem chyba raz piąty, to nie tak dawno, jak zmienili system pucharkowy w pierwszym sezonie, co Hyra puszował i ja też, no to wtedy byłem przez jakiś czas piąty na świecie chyba, czy tam szósty. A moi drodzy, na jednej postaci no to już wyżej się nie da, bo jak dzisiaj wbijemy top 1, no to już lepiej się nie da. No i jedynie co mi wtedy zostanie, no to wbicie prorangi oraz wbicie top 1 na świecie ogólnie pucharkowo przez chociaż chwilę, żeby być, więc zobaczymy, czy kiedyś jeszcze, moi drodzy, osiągnę takie rzeczy. Proranga myślę, że prędzej czy później kiedyś siądzie. Na top 1 na świecie przez jakiś czas, no to jest ciężkie, to jest naprawdę ciężkie, bo to są dosłownie, liczą się sekundy, kto szybciej wygra mecze, więc no to jest, moi drodzy, bardziej troszeczkę zależne od farta, ale no skilla też trochę trzeba mieć, żeby po prostu z 50 albo 100 meczy od razu wygrać pod rząd na początku sezonu, ale no zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie sobie lecimy z giereczką. Mam już bardzo szybko hypera, fajnie, żeśmy teraz wszystkich przeszli, więc no raczej tu będzie winek, moi drodzy. Podładuję sobie ataki, spróbuję jeszcze walnąć sobie ulta, znokautowałem tą wariatkę, 5% zostało, dobijamy to bardzo ładnie. Gierka o top 1 na świecie. Gra w tym momencie o top 1 na świecie, moi drodzy, jeżeli chodzi o Ewę. Sprawdzimy sobie jeszcze topkę, żeby nie było. Uwaga, 2022, ja mam 2021, lecimy. Gra o top 1 na świecie, Ewa.
Let's go! Zobaczymy, kogo nam da w przeciwnikach. Jest Bull, dobra, nie wiem, jakim cudem ktoś tu gra Bullem. Nie mam zielonego pojęcia. No dwie kolejne postacie są dobre, no bo Chucky Melody jest tu dosyć spoko, ale Bull, nie mam zielonego pojęcia, co on tutaj robi. Mam nadzieję, że bez problemu to wygramy, no i tak to powinno wyglądać też, no bo no jak Melody nam nie przejdzie na safe, no to reszta nie jest nam straszna, bo po prostu no nie mają szans na nas, żeby przejść w jakikolwiek sposób. No i to będzie chyba najszybszy win w dzisiejszym odcinku. Więc moi drodzy, gierka o wbicie top 1 na świecie na Eve, bardzo prosta. Uwaga, dobijamy sobie tutaj już te ostatnie procenty tak naprawdę i w tym momencie, moi drodzy, wbiliśmy top 1 global na Eve. Top 1 global na Eve, no jest moc, jest moc, bardzo się cieszę, mega mi się to podoba. 2027, moi drodzy, mam więcej pucharków niż mamy rok aktualny na jednej postaci. Bardzo fajnie, ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeżeli tak, to łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć!